Witam wszystkich, tu Olo. Dzisiaj na stole amfibia, którą będziemy modyfikować. Będziemy ją rozkładać tak naprawdę i przygotowywać do tego, żeby ją spiaskować, zeszkiełkować. Chciałbym wyciągnąć z niej mechanizm, odpiąć bezel i wyciągnąć szkiełko akrylowe. Mam na to fajny patent, który działa i, i nie trzeba wcale dokupywać jakiejś specjalnej prasy zegarmistrzowskiej do ściągania szkła bądź innych takich wynalazków. I chciałem po prostu pokazać Wam, że coś takiego można samemu zrobić bez żadnego tam przygotowania zegarmistrzowskiego. Tylko tyle, że trzeba po prostu myśleć nad tym, co się robi. Pierwsza sprawa jest taka, że musimy ściągnąć bezel z tego zegarka. Ja go już tutaj podważyłem po prostu nożem, więc to jest, po prostu wsadziłem czubek noża, podważyłem, więc tak to wygląda. Ten bezel w środku posiada tutaj tą sprężynkę, o której Wam wcześniej mówiłem, ten drucik pogięty w kilku miejscach. Nie wiem, czy mi to wyostrzy. Ten drucik będziemy demontować, wyciągać stąd, ponieważ ten bezel będzie zakładany dopiero po spiaskowaniu. Pamiętajcie, żeby zrobić to w miarę delikatnie, żeby go nie uszkodzić, nie podgiąć. Więc to sobie tutaj wędruje na bok. Ten bezel na razie nie będzie nam do niczego potrzebny, więc też sobie go odkładamy. Do rozkręcenia tutaj z tyłu tej koperty, tego dekla, będziemy potrzebować coś takiego, taki klucz. Tutaj są, jest sześć takich nacięć i musimy wybrać sobie trzy, tak aby móc tutaj go odkręcić. Odkręcamy, po spasowaniu odkręcamy w drugą stronę do w ruchu wskazówek zegara, czyli tutaj w tym kierunku. Wystarczy, że go popuścimy. Jeżeli się da, jakimś innym narzędziem już tutaj możemy ten pierścień odkręcać. Pamiętajcie, żeby starać się nie porysować koperty. Po ściągnięciu tutaj tego pierścienia dokręcającego możemy tutaj podważyć sobie ten dekielek i go ściągnąć. Oczywiście wszystko pakujcie do worka foliowego, tak aby nie doprowadzić do tego, żeby jakieś pyłki specjalnie się Wam dostały tutaj do mechanizmu. Tak wygląda mechanizm w amfibii. Oczywiście wahadełko nakręca sprężynę. Tutaj sobie balans powoli leci, ponieważ ta sprężyna, sprężyna jest rozkręcona. I teraz, żeby wyciągnąć tutaj tą koronkę, żeby ją wykręcić, znaczy, żeby ją wyciągnąć, należy ją wykręcić, tak żeby była do tego momentu nakręcania zegarka i w tym miejscu W tym miejscu należy wcisnąć jakąś szpileczką albo czymkolwiek. Nie za mocno, tak żeby nic tutaj nie uszkodzić. I powinna pojawić się opcja możliwości zwolnienia tutaj tego, tej koronki. O, a troszkę mi wyskoczyło. Yy, ta szpilka mi uciekła, więc tak w ten sposób wymontowujemy po prostu yy, koronkę. I teraz yy, przekręcając zegarek na do góry szkiełkiem powinien wypaść nam mechanizm. O. I tak też otrzymujemy zawartość. Chowamy do worka, tak jak wcześniej wspomniałem, żeby go zabezpieczyć przed jakimiś tam pyłkami. Więc tutaj wszystko wędruje pod folię. <clears throat> I teraz otrzymujemy takie oto kopertę z tym szkiełkiem. I to szkiełko jest normalnie jest nasadzane od góry, więc musimy wypchać od dołu to szkło. Przyda się nam do tego nakrętka od jakiejś wody półtora litrowej. Jest to ta zwykła mała nakrętka, którą nakrywamy wacikiem i umieszczamy tutaj wewnątrz. Teraz musimy równomiernie z góry zadziałać na kopertę, tak żeby wycisnąć to, ten akryl do góry, czyli drugim, drugim wacikiem nakrywamy z góry oraz większą nakrętką od jakiegoś soku bądź herbaty. Są takie herbaty. Można tutaj pokry-, pokryć tutaj tą całość i, i wciskając po prostu na tą nakrętkę usłyszymy taki dźwięk. O! Trzeba użyć trochę siły, zwłaszcza jak się wyciska to szkiełko pierwszy raz i, i szkiełko jest całe, nic, nic nie jest pęknięte. Wycisnęło nam się tutaj z tym pierścieniem metalowym, tak jak widzicie. Więc to szkiełko także chowamy tutaj do tego zestawu, do tego woreczka. Na chwilę obecną nie będzie nam to potrzebne. I w ten oto sposób zdemontowaliśmy po prostu szkiełko w amfibii. Więc fajna sprawa, łatwa dosyć, nie trzeba kupować specjalnych pras. Spokojnie to można zrobić samemu. I tak to teraz wygląda. Teraz tak, aby dać tą całość do spiaskowania, oczywiście ja tutaj odepnę tą bransoletę, żeby był łatwy dostęp do wszystkich szczegółów w tym zegarku. Będziemy musieli tutaj zabezpieczyć właśnie to miejsce, w którym, w które wyląduje nam z powrotem to szkiełko, więc tutaj zakleję po prostu ten element jakąś tam taśmą klejącą i pokryję to po prostu bezelem. I to wszystko będzie jako jedność piaskowana. Tutaj ten element w środku nie musi być piaskowany, tutaj ta powierzchnia, po której obraca się bezel razem z, tą, z tym drucikiem, który imituje sprężynę tego, tego bezela, więc tutaj nie musi to być piaskowane. Nawet lepiej jak nie będzie, ponieważ wtedy nie pojawią nam się tutaj jakieś większe luzy. Więc tak to, tak to wygląda. Teraz chciałem Wam pokazać właśnie te koronki. Więc tak, to jest koronka, która występuje w tych normalnych amfibiach, w tych, w tych wczesnych amfibiach. To jest ta pokryta tą blaszką nierdzewną. W środku znajduje się rdzeń z brązu. To jest znowuż koronka, którą możecie na Meranom kupić za pięć dolców. Ona jest wykonana cała ze stali nierdzewnej i ona tutaj, jak widzicie, te karby są jakby rzadsze, ale większe oraz ma tą jedną płaszczyznę taką sfazowaną od czoła. Nie ma tej literki B na niej niestety. Natomiast trzecia koronka to jest ta koronka, którą przed chwilą wymontowałem. Ona jest największa. Ona jest, ta koronka już w całości jest zrobiona ze stali nierdzewnej. To jest już w tych, występuje w tych nowych typach kopert, jak sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sześćset siedemdziesiąt i ona jest największa. Ona jest największa, ona tak dosyć mocno rzuca się w oczy. Oczywiście czekam jeszcze na inne koronki z Merano, może jak przyjdą mi, to Wam też pokażę. Tutaj obrócę to jeszcze w, tą, z tą, w tym kierunku. Oczywiście dzisiaj znowu się bawiłem kurkumą przy śniadaniu. Jajeczniczkę sobie zrobiłem, więc te paznokcie mam takie żółtawe <laughs> trochę. Nie patrzcie się na to, że to jest jakieś brudne, czy grzyb, czy coś w tym stylu. Także tak to wygląda. I to tyle. To tyle, taka lekcja poglądowa na, ten, na te elementy, które możemy zmodować w tych naszych zegarkach. Oczywiście, oczywiście będziemy tutaj to wszystko za chwilę przygotowywać do, do tego, żeby zakleić to. Wkręcę tutaj tą koronkę, zamontuję dekielek, okleję tutaj taśmą klejącą i to wszystko jeszcze docisnę tym bezelem i w ten sposób będę piaskował po prostu cały zegarek. Jeszcze tutaj taka jedna bardzo ważna sprawa. Jeżeli będziecie, będziecie coś modować przy tych zegarkach, pamiętajcie o tym, że tu, tutaj, tutaj w środku, w tym kanale tej koronki znajduje się też uszczelka. Tutaj jest taka blaszka, to jest blaszka, a za tą blaszką znajduje się gumowa uszczelka. I ja tą blaszkę po prostu z tą gumową uszczelką wypaliłem, bawiąc się w to pierwsze modowanie tej sto dziesiątki złotej, którą tam widzieliście wcześniej. Więc zwróćcie na to uwagę, żeby przed jakimiś takimi dziwnymi pracami wyciągnąć po prostu ten element, żeby on po prostu nie został zniszczony.
żeby on nie został zniszczony. A tutaj Wam pokażę, jak przygotowałem już wcześniejszą, wcześniejszy element, wcześniejszą kopertę do tego właśnie, żeby, żeby, żeby piaskować. Więc to wygląda tak. Koronka jest zakręcona tutaj, ona też będzie elementem, który będzie piaskowany. Zaklejone jest tutaj to wszystko. Pod wałek koronki wsadziłem na wszelki wypadek kawałek papieru, tak że gdyby osoba, która będzie piaskować, tutaj przyciśnie w tym miejscu, żeby nie złamała mi tej koronki. Oczywiście tu wszystko jeszcze okleiłem taśmą klejącą i, i tak na siłę nacisnąłem ten bezel. I to zabezpieczy te wszystkie elementy, które nie chcę, te wszystkie te, te, te rowki na przykład na, na, tą, na to szkło akrylowe oraz tą bieżnię dla tej sprężyny tego bezela, więc tutaj powinno być ok. I, i w ten sposób będę po prostu piaskował, skupię się tutaj na tym, na tej górze tutaj i tych bokach koperty, tak żeby to było spiaskowane. Bransoletę będę piaskował osobno. W ogóle zacznę od bransolety, od tych ogniw, które, które odpięłem ze względu na to, żeby dopasować bransoletę. Czyli najpierw spra- sprawdzę sobie na tych ogniwach czterech, jak będzie wyglądać to piaskowanie, jaki efekt uzyskam, tak żeby po prostu w razie czego wycofać się i, i nie niszczyć zegarka, jeżeli na przykład będzie za duże ciśnienie, czy tam dysza będzie nieodpowiednia. Yy, także będę się starał zminimalizować straty, jeżeli tak, <laughs> takowe by powstały. Yy, to tyle, myślę. Wydaje mi się, że ten materiał jest dla Was interesujący i, i na pewno jest, yy, może Was popchnąć do tego, żebyście sami zajęli się modowaniem tych zegarków, bo to jest naprawdę fajna zabawa. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dzięki za uwagę. Hej.